Witajcie w kolejnym odcinku z Litów GTA 5, a dzisiaj spróbujemy śledzić White Changa. Pewnie zastanawiacie się, co to jest za typ, o co tutaj chodzi, Kamilos? Przecież w tytule jest napisana Triada i tak, chodzi tutaj o przywódcę Triady, a także samą organizację, ponieważ ona grasuje w Los Santos i ma na pieńku z Trevorem, a my w zakończeniu C możemy, a właściwie musimy pozbyć się naszych wrogów. Jednym z nich jest White Chang i dzisiaj nie będziemy się ich pozbywali, tylko będziemy ich gonili jako Franklin i zobaczymy, dokąd uciekną, co będą robili, a także czy będziemy mieli jakieś ukryte nowe dialogi. Tego przekonacie się w dzisiejszym filmie, więc intro i zaczynamy. Zaczynamy misję trzecie wyjście, a właściwie ja już wykonałem połowę tej misji, bo jak widzicie odjeżdżam z huty, w której to atakowali nas wysłani przez naszych antagonistów ludzie. Mieliśmy tutaj Ballasów, Słotowców, a także Merryweather, więc wszyscy, którzy mogli nas atakować, atakowali nas w tym miejscu i teraz na przemian musimy właśnie Michaelem, Trevorem i Franklinem pojechać załatwić naszych wrogów, antagonistów i chyba mamy dobrego bohatera wybranego, ponieważ Franklin musiał załatwić wroga Trevora, a dokładniej Triadę, więc bardzo dobrze się składa. I zastanawiam się, czy podjeżdżać do nich od razu, czy ich obserwować, bo może byśmy ich obserwowali po cichu i rzeczywiście by gdzieś dojechali, by mieli, wiecie, jakąś drugą kampę, ale nie wiem, może sprawdzimy to i to. Na początek będę chciał podjechać, bo wy wiecie, jak to wygląda standardowo, po prostu podjeżdżamy ich, odwalamy, zresztą wam to pokazywałem na początek. Możecie w komentarzach napisać, a właściwie obstawić, jak myślicie, co się wydarzy, czy teoria będzie według was potwierdzona, czy jednak będzie obalona.
Hey, Lamar, that was above and beyond, homie. Ain't nothing to.
Moim zdaniem rzeczywiście oni gdzieś dojadą, bądź po prostu się zatrzymają nagle i stwierdzą, że dalej nie jadą, ale no będzie jakiś cel ich podróży, jednak zobaczymy. Jestem tego naprawdę ciekaw, a nigdy nie sprawdzałem tego, no bo wiecie, podjeżdżamy, załatwiamy ich i przełączamy się na kolejnego z naszych bohaterów. Wyjeżdżamy na miejsce, się teraz zastanawiam, czy wjeżdżać od razu w nich, czy jednak poczekać. No dobra, podjedźmy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chociaż no wyglądało będzie to raczej standardowo. Okej, oni gadają po chińsku, na szczęście mamy tłumacza, bardzo dobrze.
The old man's here. He's leaving the beach club. I'ma do it now.
Jest staruszek, okej, i teraz powinni nas zauważyć. Okej, oni nas i tak nie zauważyli. No dobra, no to wykorzystajmy to. Później do nich będę strzelał i zobaczymy, jak wtedy wkurzeni będą jechali. Okej, już myślałem, że jednak będą do nas strzelali, ale jednak nic bardziej mylnego. Dobra, zobaczmy. Czy tu siedzi nasz cel? Zobaczcie, jak oni siedzą w ogóle. Po trzech? Nie, tu jest nasz cel, okej.
A to są strażnicy po trzech, to ciekawe, że tak jadą właśnie. Ale oczywiście limuzyna w środku obstawiana przez suwy, a w środku przywódca triady i nasz cel. Jednak nie tym razem, przynajmniej jak na razie. Dobra, ja nie chcę zajeżdżać drogi. Chociaż to jest ciekawe, że nas nie atakują, ale oni rzeczywiście nie znali Franklina. Chociaż poczekajcie, Franklin odbijał Michaela, więc rzeczywiście jakoś nie kojarzą. Nie wiem, ale to było dziwne, co oni teraz zrobili. Oni naprawdę dziwnie jadą, ale w sumie mafia. Oni mogą robić wszystko. W tym wypadku mogą rzeczywiście robić wszystko, bo my im nie będziemy jakoś przeszkadzali. Bo nawet chcemy, żeby dotarli do celu, ale zobaczymy. A wy możecie zobaczyć, czy strzeliliście już subskrypcję na moim kanale. Jeżeli nie, no to koniecznie dawajcie subika, żeby wasza subskrypcja była szara jak moje włosy, których aktualnie nie widzicie. I także możecie kopsnąć łapeczkę w górę, jak już zasubskrybowaliście. Dobra, oni po prostu chyba tak obstawiają to auto, ale ciekawe, że tak się zatrzymują. Nienaturalnie to wygląda. Jak widziałem już wiele botów jeżdżących w GTA, to ci naprawdę zachowują się dziwnie, no ale można to jakoś sobie, wiecie, uzasadnić, że jednak chcą zabezpieczać swojego przywódcę. Ale dobra, w ogóle w jakim kierunku się udajemy? Paleto, tak mi się wydaje, chyba że gdzieś skręcą tutaj. No mogą jeszcze skręcić przed bazą wojskową i jechać w stronę Sandy, ale zobaczymy. Ja obstawiam, że jednak pojadą na Paleto, ale mogę się zdziwić. Byłoby ciekawe, jakby rzeczywiście Ej, a może na lotnisko jadą? Bez kitu, oni mogą jechać na lotnisko i gdzieś próbować wyruszyć. To byłoby naprawdę ciekawe. Zastanawiałem się, czy moglibyśmy na przykład śledzić Dugasa albo Heinza, ale no Heinz kręci się <laughs> na diabelskim młynie w wesołym miasteczku, no to raczej daleko by nie pojechał, chyba żeby się skończyło nagranie, ale mogę to sprawdzić, jeżeli będziecie chcieli. Bo jak na razie się zastanówmy, co tutaj będzie. Ale to oczywiście piszcie w komentarzach. A Dugas no też stoi przy swoich ziomkach, więc raczej tam się nic nie stanie. Sprawdzałem zresztą inne teorie związane z Dugasem, więc warto nadrobić sobie serię litów, bo tam ciekawe rezultaty. Jak dzisiaj nie potwierdzimy, to na pewno tam znajdziecie coś potwierdzonego, więc warto nadrobić. A ja sobie strącam satysfakcjonująco pachołki motocyklem. Nawet nie wiedziałem, że motocyklem jest to tak satysfakcjonujące. Ale dobra, jedziemy. W ogóle która jest godzina? Zaraz będzie 17 i my naprawdę długo ich gonimy. Oni jak na razie powoli, ale przynajmniej przejeżdżają przez bazę wojskową, więc jadą rzeczywiście w kierunku Paleto. Chyba że nagle się coś zmieni, chyba że pojadą od Paleto dookoła, no to byłoby ciekawe.
Ale najwyżej walnę wam timelapsa i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W sumie ciekawe, co by się stało, jakbyśmy wezwali na nich policję, na wszystkich naszych wrogów policję. No na Heinza to byłoby trochę bez sensu, bo jednak on był agentem, ale na tych złych, no ciekawe, jakby się zachowali, co by policja zrobiła, czy by ich aresztowała, czy by zaczęła jakąś strzelaninę. Może z Dugasem tak, ale z Triadą? No nie wiem. Może coś jeszcze wykombinujemy. O, lości wyjechali, o kurde. Tu mamy mafię, tam mamy gang motocyklowy. Się jeszcze rozglądam, jak to tu wygląda, no ale wygląda to normalnie. Zobaczcie, co oni robią. Oni rzeczywiście jadą tak agresywnie. Ale widzieliście, oni jechali po barierkach. Mówię, nie, no to już się skończy pościg, ale normalnie wrócili do kolumny. Ej, mocne, mocny detal. No i dojechaliśmy do Paleto. Nasi mafiozi przejmują Paleto, jak widzicie. Ej, ci ochroniarze jeżdżą po stranie, ale naprawdę dobrze. Jak na NPC, chociaż dziwne rzeczy tu się dzieją, jakby oni się wkurzają na tych, za dużo ciężarówek tu jeździ ewidentnie. Ale dobra, jedziemy za nimi. Zobaczmy, czy jeszcze raz zrobią ten sam manewr. Ej, wracają do kolumny, dobra, to jest ciekawe. Ale zobaczmy, czy oni dojechali gdzieś, czy się zatrzymali na czerwonym. No nie gadajcie. A nie, jadą dalej. Ej, dobra, to był długi postój i ciekawe. Tu się zatrzymali, w sumie tam wcześniej nie było żadnych świateł. No zobaczcie, jak przepisowo, nie? No dobra, wyjeżdżamy, więc jedziemy pewnie dookoła do Sandy Shores. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale przekonajmy się. Ej, dobra, to wygląda mega klimatycznie. Zobaczcie, kolumna ubezpieczająca triadę jedzie wraz ze swoim szefem, a koło nich na równi jedzie pociąg towarowy. Ej, dobra. Zobaczcie, jak to wygląda klimatycznie. Naprawdę ta gra, mimo tylu lat, ma coś w sobie. Ma naprawdę dużo w sobie. Już myślałem, że skręcają do bezdomnych, ale jednak nie, a ja muszę skręcić do nich.
Ale kurde, jak to wygląda w ogóle, jak się zgrało, że pociąg jedzie na równi z nami. Nie no, mocne. No, przynajmniej dla takich efektów robię tą serię, bo często jakieś ciekawe, przypadkowe rzeczy odkrywam, albo się dzieją, jakiś trik zasadzę, albo nie tylko, na przykład taki klimacik się okaże. No ale dobra, jedziemy dalej. Zaraz będziemy w tunelu, a oni nie zapowiada się, jakby mieli gdzieś stanąć, ale kto wie. Okej, ej, zjeżdżają do Paleto. O, ci jedni ochroniarze nie zjeżdżają, ale ci rzeczywiście jadą do Paleto. No kurde, odkryjemy coś nowego, czy tu będzie jakaś dalsza część misji na lotnisku? Jak to by się udało, Jezu, jakie to byłoby piękne. Ale zobaczymy. No, nieraz się zaskoczyłem, odkrywając jakieś misje, ale to takie bardziej poboczne, nic nieznaczące. Ale zobaczmy, no i już wszystko zepsuli. Ale rzeczywiście, to może być jakiś taki zaplanowany skrypt, że ci ochroniarze czasami wyprzedzają, dwa suwy jadą na czele tej kolumny, limuzyna z tyłu, wiecie, osłaniają ją, wracają, a propos wracania, my wracamy <laughs> rzeczywiście do punktu, w którym zaczynaliśmy i to będzie śmieszne, jak my tam znowu skręcimy. Która jest godzina? Prawie pierwsza. Okej, okej. No to jedziemy dalej w takim razie. Jak oni skręcą później w prawo, zobaczcie, już widać Fort Zancudo, pod którym przejeżdżaliśmy. Myślałem właśnie, że oni tu będą gdzieś odbijali, ale jednak nie. Na początku jechali w kierunku Paleto, teraz wracamy z powrotem w kierunku, w którym jechaliśmy. No dobra. Co się tu dzieje? Ten, co mi faksa pokazywał. <laughs> Pitują się, co tu się dzieje? I co, skręca w prawo czy w lewo? No nie, no skręca z powrotem na Paleto. Czy to jest czas, żeby do nich strzelić? Czy nie? Ale wydaje mi się, że tak, no bo oni będą kręcili się w kółko. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc możemy spróbować rozwalić ich. Zabójca, okej, okej, okej. Czekajcie, ja muszę szybko włączyć God Moda, bo nie wiem, dlaczego mam wyłączonego. Dobra, jadą.
Jadą, tylko zatrzymali swoich, niedobrze. Ja bym chciał się pozbyć tych dwóch wozów ochrony. Dobra, pozbądźmy się ich, żeby po prostu nas nie ścigali. Rozwalę kierowcę, jeden leży. Drugi, kurde, ślizgają się, mają farta. Drugi leży, czy to rozwaliłem? Nie, dobra, teraz rozwaliłem. I lecimy za limuzyną. Zobaczymy, czy teraz gdzieś uciekną w popłochu, czy jednak nie. Dobra, strzelają do nas, teraz są agresywni. Zmienię wam godzinę, żeby nie było. Zmienimy godzinę na jakąś przyjemniejszą do oglądania, na przykład 15, niech będzie. Bo oni nam zaraz spieprzą i to serio, co jest grane? Ale zasuwają. Dobra, lości ponownie się pojawili. Ty, bo lości ich zaraz... Czy oni się strzelają z lostami, moi drodzy? Ej, dobra, musimy sprawdzić, co by się stało, jakbyśmy policję wezwali. Bo oni rzeczywiście strzelają się z lostami. Ej, dużo rzeczy możemy jeszcze tu sprawdzić. Piszcie propozycje. Piszcie koniecznie propozycje. Och, rozwaliłem go, ale zobaczmy, zobaczmy. Ja chcę zobaczyć, czy oni gdzieś rzeczywiście się zatrzymają, ale lości mogą ich rozwalić. Co wy gadacie? O, pozbyli się losta. No dobra, przynajmniej będzie spokój. Jeżeli nie zjadą do Paleto Bay, no to sprawdzamy jeszcze drugą opcję. Po prostu ich atakujemy od razu i zobaczymy, jak to będzie w pierwszym przypadku wyglądało. Chociaż wydaje mi się, że w pierwszym przypadku będzie to wyglądało tak samo. Czyli nie pojadą w jakimś określonym kierunku, chyba że od razu pojadą do LS. No zobaczymy, zobaczymy, no bo misja jednak przewiduje, że zaatakujemy ich. Na początku, okej, zjechali. Na pewno jadą teraz gorzej, znaczy niebezpieczniej niż za pierwszym razem, ale zobaczmy. No do nich specjalnie nie strzelam, żeby nie było. Okej, czy oni w ogóle wszyscy przeżyli, okej. To ci lości są naprawdę słabi, ale policja mogłaby tu rzeczywiście coś zadziałać i namieszać. Ale dobra, ja już nie nakręcam was, po prostu no, siebie też nakręcam, ale zobaczmy, no nie, no oni wyjechali, zobaczcie, wyjechali z Paleto i teraz będą kręcili się pewnie w kółko, więc to nie ma sensu. Jesteśmy idealnie na miejscu i lecimy. Lecimy im po oponach, możemy tych rozwalić ochroniarzy i zobaczmy, czy skręcą w kierunku Paleto znowu. Zabij pana Changa. No tak, wiem co mam zrobić, ale ci się zatrzymali, o, zaraz nas zlikwidują. Dobra, pozbądźmy się w sumie z ochroniarzy, oni są niepotrzebni. Jedźmy, ale wydaje mi się, że to nic nie da. On będzie rzeczywiście jeździł dookoła, bez celu. O szkoda, ty, policja nas zaczęła gonić. Ej, dobra, to naprawdę trzeba sprawdzić z policją.
Szybko, jazda, jazda. Ale oni będą się kręcili. Myślałem, że pojadą teraz w kierunku Los Santos, ale raczej to nic nie da. Nie no, raczej będą się kręcili w kółko, więc no szkoda, liczyłem na lepszy rezultat, ale sprawdziliśmy, dokąd jadą. Dziwny dźwięk i niestety kręcą się w kółko.